Bo nam musi wszystko wchodzić.
Co? Co?
No wiecie co robimy, nie?
No czekaj, to się przełączę.
Uciekamy gdzieś w chuj, ładujemy się wszyscy i na pełnej piździe wlatujemy. Co? I tylko kasujemy i wypadamy w pizdu.
Znaczy nie musimy, to znaczy przynajmniej żebyście mieli dwa magazynki Golda po prostu.
Przynajmniej żeby 90 wytrzymały rasza naszego, no żeby nasze 90 uciekły.
Mhm.
Bo setkami to możemy nie zdążyć, ale 90 jak uciekną, załadują się, to to dobiją.
No, podobijać im potem tylko.
Jeszcze najlepiej jakby...
Atomix weźmie Toga.
Jeszcze najlepiej jakby Himmelsdorf wrzuciło.
To miksa nie ma.
Nie, ale zaraz będzie, za chwilę przyjdzie.
Albo on resetuje kompa.
A, bo on restartuje kompa.
Mhm.
Tak to jest, jak się grafika podkręca.
<laughs> Nie ma, żeby...
No, żeby pasowało, to by 90 musiał wziąć, nie? To by było 5 na 5.
Arab mnie przegonił w paczkach.
Bo jak nie, to będzie musiał ten... B1 wziąć. Za karę.
Tak też mam magazynek.
<laughs> B1 służy do pomagania, podawania kanapek.
Jak wszyscy się będziemy przeładowywać, to będzie przerąbane.
Zorta!
A, Zorta.
Ej, Zorta, to on tam już chciał.
<laughs>
Po cichaczu, po cichaczu, może się uda.
Ale w tym tygodniu prowadzisz i tak.
Kurde, nagrałeś już się tą artą, no. Tomik się trochę się chyba zdziwi, jak zobaczy, co czym tam. Aha.
Znaczy się co no? Przeciwnicy tak na...
Przyjdzie i wyjdzie, stwierdzi, kurwa, za dużo wypiłem.
Jak przeciwnicy będą mieli chociaż trochę mózgu... Jak przeciwnicy będą mieli chociaż trochę mózgu, to na każdej mapie będą próbować defa ustawiać.
No nie wiem.
No. Znaczy...
No to co, to spot i strzelamy.
Nie, na defie nie mogą zagrać, bo przegrają.
No. Właśnie Rushem powinni polecieć.
Muszą rushem.
No i tak nie zdążą, bo my będziemy uciekać.
Bo mamy 90, mamy lepszy zasięg widzenia.
Tak, ale wiesz, my się wystrzelamy i...
No i uciekniemy, przeładujemy się i znowu zrobimy to samo.
Oby połowa dała radę ucieknąć.
90 muszą pięknie nam spotować, będziemy mieć 3.
Ale Witu, Witu, słuchaj jedno.
Tomix już, no.
Jedna rada. Nie sztuka uciec, gdy w dupie sztuciec.
Co z tym Tomiksem?
No i mój misterny pan poszedł. Pizdu. Nie no, wszedł, zobaczył, wyszedł.
No to się jest.
<laughs> Mówię ci, że pomyślał, że za dużo wypił.
Ojej.
Albo sobie pomyślał, o nie, teraz to mi się dopiero z grafiką porąbało. <laughs>
Tomik, widzisz może podwójnie albo poczwórnie?
To miksy, setkę.
No, weź setkę, bo mamy mało.
No bo setek nam brakuje. To mix, setkę, setkę.
Może być. Nie, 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 90. Jest porówno.
Ale na goldzie, Tomix, musisz na goldzie. Masz go, przynajmniej dwa magazynki goldowe musisz mieć.
O, nie pierdol. Ile dzisiaj zarobiłeś? No przyznaj się, ile?
Tomix. Dwa magazynki.
No jeden chociaż.
Bo to jedną walkę taką będziemy robić, spokojnie. Tomix.
Dobra, chuj. I tak ma golda, wszyscy o tym wiedzą.
A.
Ładuję, ładuję.
Dwa magazynki, dwa magazynki, nie więcej.
Tak, później...
Nawet jeden ci wystarczy.
Później nas strzela najwięcej, powie, widzicie, bez golda się też...
Ma 20 tysięcy golda i żałuje, nie?
Sprzedaj złote apteczki.
To sprzedaj, nie wiem co tam masz. Isa trzeciego.
<laughs>
Toga sprzedaj, to będziesz miał.
Dychę sprzedaj.
Och, kurde, będzie ciekawie.
Żeby nubów wylosowało, to będą jaja.
No i są.
O.
<laughs>
O, pięknie!
O ja pierdolę.
Jeszcze idzie.
Jeszcze taka mapa, o fuck.
Ej, oni nie mają szans żadnych.
Pojechać za torami i wszyscy ciśniemy.
90, bardzo was proszę. Tutaj są dwa kamienie. Spotujcie nam. A reszta, pozostałe 90 wbijacie się tu, a my się podjeżdżamy po prostu setkami też na linię i robimy ostrzał. Jak leci.
Na wieżę?
Względnie.
<laughs> Nie chcesz spota na górce żadnego?
To jest krap.
A po co?
A co tam ci dojedzie?
Ale ten, pytanie, czy wysrywamy się, jak wszyscy się załadują, to się wysrywamy za górki i jebudu.
I
Tak, tak.
Nie wyjeżdżamy, z daleka ich strzelamy, bo oni nie mają spota.
wjeżdżamy po prostu tam.
Oni nie mają ani jednego spotera. Rozumiesz?
RHM ma chyba dość dobry zasięg.
Ale tutaj 90 jeszcze miały być.
Jadę.
Ale już dobra. Bo potrzebujemy też tam bicie. Fajnie.
No tak, tylko teraz wszystkie tam pojadą.
No dobra, ja się cofam.
O.
No i mówię, wysrać się na nich, sklepać wszystko w pizdu i tyle. Wszyscy tam pod tory podjedźcie i wszyscy pod torami wyjedziemy.
Tutaj pójdzie rush pod tymi torami.
No dokładnie.
Ja jestem załadowany.
No wszyscy są.
Ja też.
No to wyczekajmy ich, wyczekajmy ich, niech oni wyjadą.
No też.
No wątpię, że wyjadą.
Depresji nie mamy, pamiętajcie.
No przecież wjazd na nich, kurwa, zbierzcie się tu wszyscy pod tory i chuj.
Dobra.
No, a trzynastki zamykają z tej strony.
Dokładnie.
Wszyscy pod tory.
Dobra. Już jest.
Trzynastki zaraz na RHM-a wpadną. Ta jedna co poleciała.
No nie wiem, po co tam cisną tym bokiem.
Tomik.
Te 90 też tu powinny przyjechać.
No.
Czekaj, czekaj, poczekajmy chwilę, może coś działają
Dawaj, jedziemy.
Dobra, tam chuj.
tutaj, no nie?
I tak nic z tego nie
Może coś
Poczekajcie, poczekajcie, spokojnie.
będzie.
Oni się rozjeżdżają, nie wiedzą, co się dzieje.
Artę mają.
Od nich RHM będzie na torach stał.
Mhm.
Spokojnie, 90. Ustawcie się tutaj w tym lasku, to będziecie mieć bicie na bok.
Mam już trzaskać?
Stamtąd bicia nie ma.
Bo ja ich widzę.
Jak macie, możecie trzaskać w nich, to trzaskajcie.
To czekaj, z trójkąta tutaj pojadę. Na trójkącie stanę.
90 bijcie sobie, spokojnie, oni się rozjadą. Troszkę ich musicie...
Właśnie, nie? Niech ich zmiękczą.
Niech ich zmiękczą, setki koło mnie, panowie. I wyjeżdżamy za chwilę, jak ich trochę zmiękczą.
Dobra, nie widzą mnie chyba.
O, rozjeżdżają się, rozjeżdżają
Dobra,
O, poszli
się.
oni się...
tam, poszli tam.
O, teraz mnie zauważyli. RHM jest tam.
RHM niestety. Dobra, wyjeżdżamy setkami. Już? Wszyscy?
Mhm.
Uro.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja się ładuję, panowie. Może ucieknę.
Fokus, fokus.
Ładuję. Ej, no bo jeszcze to przegramy.
Uciekajcie, uciekajcie setkami, spokojnie. Gdzie oni mają <laughs> wartę?
Tu gdzieś pewnie koło mnie.
Tam jest.
Kurde! Nie wiedziałem, że ten jeden we mnie celuje, no.
Ja się ładuję. Ja ją zgarnę. Ale za jakiś czas.
Ojej, armorak jeszcze na arcie.
Hehehe.
Tą 90 tutaj sobie podjedź i będziesz miał fajne bicie. W tortach. Na tory.
Gdzie?
Ale ten po lewej, po lewej, dalej. Bo tutaj cię będą widzieć. Spokojnie z daleka ich prójcie po prostu.
T32 na tym, na gąsce. Naprawił się.
No, zaraz cię chyba Tomix wyspotuje i...
W tortach masz bicie ładne, rozumiem?
Jakbym przebijał te czy dwa z boku.
Trochę golda, trochę golda.
Więcej się nie da. Ładuję. Poczekajcie, znowu objadę od tyłu. Ten is trzeci będzie tak zgwałcony przez moją osobę, że...
Kurwa, jadą tu na mnie.
Zortak, tego Isa trzeciego możesz tak pobić w dupeczkę?
Tak.
Dobra, panowie, ja to uciekam. Na razie.
Jak się na niego rzucił. A Wojtek, soluwa.
No, widzę, że jest dupą do mnie.
No i spokojnie teraz, ostatniego.
Ja bym go zramował.
No.
10 HP. Moje.
Elegancko.
W sumie mogliśmy troszkę dłużej kami postrzelać, żeby się przeładowało i dopiero wtedy wyjeżdżać. To był błąd. Za wcześnie wyjechaliśmy. Byśmy i bez strat praktycznie.
Ja dostałem taki fokus na siebie, że jak wystrzelałem magazynek, to już.
No dokładnie, to był błąd taki właśnie.
No ale pierwszy raz tak graliśmy. I tak było zabawnie.
No ale też nam w sumie mapa przypasowała, że...
No, i to jak?
Dobra. To co, kto kończy, a kto...
Dobra, słuchajcie, to ja kończę, mówiłem.
Dzięki za grę. Na
Okej,
No, dzięki wielkie,
razie.
dzięki, dzięki.
trzymajcie się, powodzenia.
Ja też dziękuję, na razie.
Dzięki, hej.
Cześć, trzymaj się.
To co, idziemy na szóstki?
No.